Michał, jeszcze trochę!
1200 metrów, jeszcze trochę, jeszcze kilka pociągnięć.
Musisz, Michał!
Będzie za nim Filip Gilbert, 1100 metrów, może jeszcze jeden kilometr. Dawaj, Michał, jesteś zmęczony, ale dasz radę. Kręci głową Filip Gilbert, on wykonuje największą pracę.
On już nie może, pracuje dla... Tak, i on pracuje.
Za nim Francuz, za nim Duńczyk, jeszcze zakręt, jeszcze będzie 500 metrów do mety. Śmiało, Michał, dasz radę, musisz to pokonać.
Ciężko, ciężko będzie Gilbertowi, co może.
Filip Gilbert pracuje tutaj dla Van Vermeeta.
Valverde gdzieś się czai, niedobra sytuacja.
Ale Michał już jest chyba na mecie, bo to już jest 500 metrów, a Michał jest z przodu. Gdzie
Dlaczego nie
Nie, jeszcze.
jest, jest, Michał, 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 musisz, Michał, Michał, musisz, Michał, Michał, jest, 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 Michał, jeszcze, Michał, złoty medal, złoty medal, Michał, Michał nie wierzy, jest mistrzem świata, jest Michał Kwiatkowski, jest mistrzem świata, Michał!
pokazują? Dawaj, Michał! Będziesz mistrzem! Będziesz mistrzem! Michał, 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 dawaj, dawaj, dawaj! Będzie mistrzem! Będzie mistrzem! Jest! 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 300! Jeszcze! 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 200 metrów! 100 metrów! Jest mistrzem! Jest mistrzem! Jest mistrzem! Jest mistrzem! Jest mistrzem! Jest mistrzem świata! Michał Kwiatkowski!